Kolorowa piłka cross. Odwrotnie. Ok? Żółta piłka. Po prostej. Kolorowa cross. Jedziemy, proszę. Dobrze, Natalia. Stopa bokiem. Tak jest. Dobrze, Angela. Szybciej, szybciej. Prawa ręka, bardzo ładnie. Paweł nisko na nogach i nie stajemy z nóg.
Choć od zakończenia obozu sportowego zorganizowanego przez WKS Flota Gdynia minęło już niemal 2 miesiące, doskonała większość jego uczestników z rozrzewnieniem wspomina początek lipca. Nowoczesna baza treningowa człuchowskiego Osiru zapewniała młodym tenisistom i pływakom doskonałe wręcz warunki do treningu, natomiast usytuowany nad brzegiem Jeziora Miejskiego ośrodek wczasowy Ochotniczych Hufców Pracy spełniał wszelkie wymogi wypoczynku po trudach dnia. A rzeczony trud zaczynał się wczesnym rankiem, ponieważ...
7:10 rozruch, 9:30 półtorej godziny tenisa, później z kolei półtorej godziny pływania, obiad godzina 14, no i powrót na korty 16 godzina, półtorej godziny tenisa, tenisiści, półtorej godziny pływania, pływacy.
Ale przecież nie samym treningiem młody sportowiec żyje. To też oprócz wyciskania z podopiecznych hektolitrów potu, trenerzy w osobach Olega Steciuka, Szymona Wiśniewskiego, Kamila Towarka oraz kierownika obozu Arkadiusza Sobieraja zapewnili im atrakcji moc.
Jak to z młodymi adeptami pływackimi czy też tenisowymi, musimy tutaj zapewnić przede wszystkim rozrywkę i fan dla małych, żeby mieli z tego przede wszystkim dobrą zabawę.
W niedzielę byliśmy na plaży. Był park linowy, park wodny i minigolf. I jeszcze byliśmy w zamku w sobotę.
Dużo, dużo odpoczynku jest, ale przede wszystkim odpoczynek czynny.
I to bardzo czynny. Obozowicze między innymi zwiedzali zamek w Człuchowie, uczyli się wytwarzać papier czerpany, jeździli bryczką, potwierdzili przysłowie, że nie święci garnki lepią, balladowali przy ognisku i szaleli na dyskotekach. I tutaj sobie zadaję pytanie, był to wypoczynek, dobra zabawa czy ciężka praca? Odpowiedź nadeszła jednogłośna.
Moim zdaniem z perspektywy trenera no zdecydowanie ciężka praca.
Ciężka praca.
Ciężka, ciężka praca.
Zdecydowanie potwierdzam, ciężka praca.
Z kronikarskiego obowiązku wypada dodać, iż deklaracje te nie dotyczyły najmłodszych milusińskich z pokoju numer 10, które okazały się terminatorkami na baterie samoodnawialne, a wyłączenie ich przed północą, mimo gigantycznej ilości zajęć, graniczyło z cudem, co z kolei zaowocowało podwojeniem ilości zwyczajowo wypijanej przez superwajzora kawy. Ale niech kierownik obozu sam wyrazi swoją o was opinię.
Dużo myślą, kreatywni są, bardzo fajne dzieci. Bardzo fajne dzieci, czysta przyjemność pracy.
Co na to podopieczni? Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Coś o trenerach.
Super, super, super.
Kochani, już za 10 miesięcy wakacje. Jak myślicie, jest szansa na powtórkę?
Ja myślę, że na 100% powtórzymy to w przyszłym roku.
Jednym słowem.
WKS Flota Gdynia.